Tu nie wejdzie. Tu no, nie da rady. Garnek. W sumie dwa garnki. No łatwo. O kurka wodna! Ej, tego się czołgu nie spodziewałem, widzowie. A teraz kto wygra? ST2 czy obiekt? No czekam. Czekam na komentarze. ST2, obiekt. ST2, obiekt. ST2, obiekt, widzowie. Ma więcej życia o 260. Ma dwa działa, a nie jedno. O. Nie wykrył mnie. Nie wykrył, to dobrze. Ciekawe, czy wyjedzie frontem, czy bokiem, bo... Siema! Myślisz, że tu wyjedzie?
White Park myślnik White jako tako myślnik VK podkreślenie 30 podkreślenie 01 podkreślenie H to ta bitwa, chciałbym dzisiaj napisać do ciebie na o jakieś zabawy dla 3 zł wysłałem podczas live 30 zł.
Obejrzymy, dzięki. Nie mogę do niego jechać, bo wygra ze mną. Jest wyższym czołgiem i będzie mnie przebijał. Muszę poczekać. On mnie będzie przybijał bardzo łatwo. O, kampi. No, ma przewagę życia i dwa działa ma, no to. Nie powinienem tutaj jakoś bardzo atakować go, skoro ma przewagę. No dobra, poczekam jeszcze troszeczkę, jeszcze 30 sekund poczekam i koniec. I muszę ruszyć. Ale liczę, że pomyśli sobie tak jak ja i ruszy.
No ja się boję go ogólnie, no.
Now she got a 6-year-old,
Jak mi walnie za 900, to kupa w majtkach.
keep all the gold. In her eyes, he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Dobra, jadę.
I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Ja nawet nie wiem, jakie mam przebić to ST2, jak to przebić w ogóle? Aha. Jeszcze ucieka przede mną. Co jest? No to XD. Problemy.
The way you move, the way you feel. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm
<coughs> Niewykryty. Przydałaby się turbosprężarka, szkoda, że nie wziąłem. Ładuję zwykłe. Ile trzeba strzałów, żeby go zdjąć? 3 strzały. A z HK? Ej, w sumie jakbym go 3 razy trafił, to git, ale mam go na 2 heki. No ryzykowne, no bo a co jak nie wejdzie? No i HEK wolniejszy. No ale na 2 strzały wtedy jest. Ryzyko, które możemy podjąć, widzowie. Mam niski czołg, co nie? Aaaa!
Dobra! <laughs> Zobaczymy, ale tak... Wydaje mi się, że to może być game over właśnie. Manik Brawl Stars, no bo on grał w Brawl Stars, a ja gram w WOTA. Wziąłem turbo i może go będę kapował. Spróbuję go kapować i na dojeździe go sfarmić. Ej, ale jak bym się skleił z nim, to gdzie go przebić takim niskim czołgiem? To co w takiej sytuacji powinienem zrobić, się zastanawiam. Co, jak jest sklejka tym czołgiem? No bo w garnek nie trafisz, za niski. No dobra. No na pewno wyjedzie tu. Na pewno tu wyjedzie. No nie ma innej opcji, nie wydaje mi się, żeby... Choć... O. W sumie może mieć czas. Okej. Jest w miarę git. Jest w miarę dobrze. Okej.
Smutno. Trochę smutno. Turbo czy Wenta? Wziąłem Wentę, żeby coś trafić. Ptaki lecą, czyli jedzie tu. Skoro ptaki tu latają, to się wystraszyły, to musi tu jechać, widzowie. To jest sygnał, że on tu jedzie, ma ptaki. Potężny szulik. Jest i on, widzowie. Gonimy go! Gonimy go! Patonem by wygrał. Mógł wziąć Patona.